Uruchomi. Nadajesz na żywo, więc najpierw przekonajmy się, że to faktycznie działa. Eee, no, zechcę się łaskawie uruchomić, drogie, droga transmisjo. Dobra, wszystko działa jak należy. Wolę sobie zawsze sprawdzić, ponieważ już nieraz było, że, że okazuje się, że z dźwiękiem byłby problem i potem ja bym się nagadał, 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 a i tak nic by z tego nie byłoby słychać i cały, i cała, cały misterny plan poszedłby w koronawirus. Dzień dobry. W dosyć wyjątkowy odcinek, w którym nie spodziewałem się, że będę mówić o takim oto temacie. Oczywiście nie chodzi o to, że koronawirus miałby jakoś ominąć Ring of Honor, ponieważ no, można było się niejako spodziewać, że koronawirus wpłynie na między innymi właśnie na galę Ring of Honor, które jak już wiemy, jak już zapewne czytaliście u Dave'a Meltzera, czy na WrestleFans, czy gdzieś tam indziej, że po prostu dzisiejsze pay-per-view R O H, czyli osiemnaste Anniversary Show oraz dzień później event R O H Past versus Present, zostały te eventy niestety odwołane. Powiedziałem, że nie spodzie-, no, liczyłem na to, że nie będę mówić o takiej informacji, ponieważ jeszcze jakoś tak dwa, trzy dni temu Ring of Honor wystosowało oświadczenie co do całej tej sytuacji z koronawirusem i mm, czytaliśmy w tym oświadczeniu, że jak na razie wszystko idzie zgodnie z planem. No oczywiście wiadomo, tam środki ostrożności, monitorujemy sytuację, podejmiemy wszystko, co trzeba, żeby tam, e, zdrowie jest najważniejsze i bla, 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 bla. Ale jednak R O H jeszcze te dwa, trzy dni temu było zdeterminowane do tego, ażeby eventy ich federacji odbyły się jak najbardziej zgodnie z planem. Dziś rano jednak, em, przekonaliśmy się, że no niestety losu nie da się oszukać, tak więc pay-per-view, które miało się dzisiaj odbyć oraz późniejszy live event dzień później, no niestety muszą zostać przesunięte w czasie. Mm, I teraz sobie myślę, że całe szczęście, że tego odcinka ROHCast nie nagrałem w dniu wczorajszym, bo miałem taki plan, ale postanowiłem sobie jednak przesunąć to na dzień dzisiejszy. No i można powiedzieć, że całe szczęście, bo tak to wczoraj bym się naprodukował na temat tej, tej karty, tych gal i wszystko wzięłoby, pff, pieprznęłoby. A szkoda moim zdaniem, naprawdę szkoda, ponieważ no, myśląc o tym, jak mówiłbym o tym pay-per-view, skupiając się może głównie właśnie na gali pay-per-view, powiedziałbym, że to byłby wielki test Martiego Scurlla.
Marty Scurll, który od początku tego roku jest teraz wśród zarządu bookingu Federacji Ring of Honor, no w tym momencie stanąłby przed takim wielkim egzaminem, więc byłby to dla niego taki wielki egzamin, z tym wiązałby się tytuł tego odcinka, czyli no właśnie nie jakiś byle tam live event, tylko no coś większego i to jeszcze takie coś, coś takiego bardzo tradycyjnego. W końcu no rok po roku mamy te anniversary show, dotarliśmy już do tego, że R O H ma osiemnaście lat, więc w Polsce pełnoletność. Eee, no i niestety los pokrzyżował szyki. Pytanie, jak długo to będzie trwało. Na razie R O H zapewne wyczekuje na dalszy rozwój sytuacji. Kolejny event to jest też nie byle co, Super Card of Honor podczas weekendu WrestleMania, jakoś tam na początku kwietnia, chyba bodajże czwartego kwietnia, jeśli dobrze pamiętam, no tam chyba w pierwszy piątek czy w pierwszą sobotę kwietnia. Pytanie, czy i tutaj co nieco nie pokrzyżują się plany. Może tak być, po prostu pozostaje nam wyczekiwać na dalszy rozwój sytuacji. Oba eventy, i ten dzisiejszy, i ten jutrzejszy, zostały anulowane i w obu przypadkach możemy powiedzieć, cholera jasna, jaka szkoda. Moim zdaniem karta dzisiejszego pay-per-view prezentowała się naprawdę ciekawie. Pojedynek o pas główny Rush kontra Mark Haskins, czy o pas T V Dragon Lee i Bandido, a nawet i pasy tag teamowe Jay Lethal i Jonathan Gresham kontra Marty Scurll i Flip Gordon. Moim zdaniem wszystkie te trzy pojedynki toczące się o tytuły mistrzowskie byłyby jak najbardziej spoko. Co nieco niektóre pojedynki tam, y, które już nie mają takiej tam stawki, również, no nie wszystkie tam z góry na dół, ale z większość, myślę, że nawet znaczna większość, no tak, no co najmniej tak myślę, że te ze trzy gwiazdki gdzieś tam by wyciągnęły, no może tam któraś tam dwa siedemdziesiąt pięć, oczywiście nie licząc tam Bully Ray kontra Eli Isom, bo to był bardziej by, byłby bardziej segment, skończyłby się tam dyskwalifikacją i spotykamy się raz jeszcze na następny pay-per-view albo na Final Battle, bo jak trzeba wykończyć Bully'ego Raya, to ciągnie się to aż do Final Battle. Przerobili to już Flip Gordon, przerobi-, przerobił to już Mark Haskins, teraz będzie musiał to samo przerobić Eli Isom w zastępie za, w zastępstwie za, jak ona miała, The Man Eater, Maria Manic. Tym bardziej również szkoda właśnie tej drugiej gali Past versus Present, gdzie po prostu, no jak sama nazwa wskazuje, byłyby to pojedynki wrestlerów, którzy występują w R O H obecnie, z wrestlerami, którzy występowali w R O H kiedyś. No i właśnie na ten event mieli specjalnie przybyć tacy jak Xavier, drugi w historii R O H World Champion, yy, świetnie znany Homicide, Doug Williams, yy, kto tam jeszcze był, Rocky Romero, Ricky Reyes, John Walters, No i coś tam jeszcze chyba by się znalazło, no więc cholera jasna, nie miał kiedy się uaktywnić ten, no uaktywnić, może bardziej rozwinąć ten koronawirus. No trudno, są pewne rzeczy, siła wyższa, na którą, na, na, na niektóre rzeczy nie jesteśmy w stanie nic poradzić. Pozostaje nam po prostu wyczekiwać na jakieś pozytywne informacje, bo wiemy, że tyczy się on nie tylko wrestlingu, ale też i innych dziedzin sportowych, jak i dziedzin biznesowych. Po prostu w mojej opinii, jeśli wolno mi coś powiedzieć, nie należy moim zdaniem siać paniki, ale jak najbardziej należy zachować ostrożność. Tak więc no, jak, tak jak bardzo mi szkoda, że te dwa eventy zostały odwołane i tak jak zapewne tamte kolejne, przynajmniej ten Super Card of Honor też może, może się okazać, że będzie trzeba to przesunąć w czasie, no to jednak sytuacja jest dla mnie jak najbardziej zrozumiała, w końcu lepiej zapobiegać niż leczyć, bo teraz mówi się o tym luźno, co po niektórym być może można sobie śmieszkować, jak to koronawirus wygrywa całą WrestleManię, no ale wiecie, drodzy Państwo, zawsze, zawsze jest dobrze, zawsze jest fajnie, zawsze jest śmiesznie, dopóki ta cała sytuacja nie tyczy ciebie albo kogoś z swoich bliskich osób. Tak więc po prostu mm, zachowajcie ostrożność i trzymajmy kciuki na pozytywne informacje. A kiedy te pozytywne informacje nadejdą, takie jakich oczekujemy, wtedy tym bardziej z jeszcze większą determinacją, z jeszcze większą ochotą powiem Wam, oglądajcie Ring of Honor.